Co jadłam w ciągu dnia? Moim pierwszym posiłkiem jest owsianka, a właściwie połowa porcji. Ja generalnie owsianek nie lubię, ale jeżeli mam wcześniej rano trening, a tak było tego dnia, to lubię po nią sięgnąć, ponieważ ona mnie nie najada, ale fajnie zapycha i daje energię na trening.
To są
Trzy łyżki płatków owsianych zagotowane z mlekiem owsianym, mrożonym ananasem, nasionami chia i borówkami. A zaraz po treningu wlatuje kawa, czyli latte na mleku owsianym i już właściwe śniadanie. I dziś były to dwie kromki chleba żytniego z połową buraty, suszonymi pomidorami, figowym balsamico, korniszonami i dwoma jajkami ugotowanymi na twardo. Wiem, dziwne połączenie, nie wiem, jakie wymyśliłam, ale jest przepyszne. I zaraz po śniadaniu wzięłam się za przygotowanie mięsa na obiad na później, żeby schabowe sobie już leżały w soli i pieprzu. A podałam je oczywiście z pire ziemniaczanym z koperkiem oraz zgotowaną marchewką z groszkiem. Na kolację nie chciało mi się dzisiaj gotować, natomiast miałam straszną ochotę na ramen, więc zamówiłam sobie mój ulubiony ramen z kaczki truflowy z arigato. Całość podgrzałam zgodnie z instrukcją dołączoną do posiłku i było to przepyszne.